Dzień dobry, witamy Państwa w pigułce wiedzy numer 10 z tematu wyznaczanie wykresu sił przekrojowych w ramach płaskich. W pigułce tej przedstawimy Państwu zadanie, w którym sprawdzimy wykresy sił przekrojowych w ramie płaskiej. I mamy ramę o takim schemacie statycznym, takich wymiarach. W przedziale BC działa obciążenie ciągłe, równomiernie rozłożone. W punkcie E mamy moment obrotowy i w punkcie E mamy poziomą siłę czynną. I mamy poziomą reakcję działającą na podporze przegubowo nieprzesuwnej, pionowe reakcje działające na podporach przegubowo nieprzesuwnej i przegubowo przesuwnej. No i zobaczmy teraz, jak wyglądają wykresy sił przekrojowych dla takiej ramy. Mamy wykres siły normalnej. To jest siła normalna w przedziale AB, siła normalna w przedziale BC i CE oraz siła normalna w przedziale CD. Przejdźmy teraz do wykresu siły poprzecznej. Czyli mamy siłę poprzeczną w przedziale AB, siłę poprzeczną w punkcie B w przedziale BC, siłę poprzeczną w punkcie C w przedziale BC, położenie miejsca zerowego wykresu siły poprzecznej, a tak wygląda wykres w przedziale BC. W przedziale CD i CE mamy zerowe funkcje siły poprzecznej. I na koniec wykres momentu zginającego. Czyli mamy ramę, moment zginający w punkcie A, moment zginający w punkcie B w przedziale AB, moment zginający w punkcie B w przedziale BC, ekstremalny moment zginający w przedziale BC, moment zginający w punkcie C w przedziale BC, moment zginający w punkcie C w przedziale CE i moment zginający w punkcie E. A wykres wygląda następująco. Natomiast w przedziale CD funkcja momentu zginającego jest funkcją zerową. Bo zacznijmy od węzła B. Mamy wykresy siły normalnej i poprzecznej, mamy węzeł B. W węźle B nie działa żaden moment obrotowy, ani także nie działa żadna siła czynna. Mamy układ współrzędnych XY. W przedziale AB działa siła normalna minus 78,16 kN. Minus oznacza, że ta siła jest ściskająca. W przedziale BC mamy siłę normalną o wartości minus 22,70, czyli to jest także siła normalna ściskająca.
Teraz w przedziale AB mamy siłę poprzeczną o wartości minus 22,70, czyli musimy mieć siłę poprzeczną, która będzie kręciła węzłem przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. I to jest taka siła. Teraz w przedziale BC, w punkcie B tego przedziału mamy siłę poprzeczną o wartości plus 78,16 kN, czyli musi być to siła pionowa i ona musi kręcić węzłem zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Zapiszmy sobie teraz równania równowagi. Pierwszym równaniem będzie suma rzutów wszystkich sił na oś X. I pierwsze wyrażenie pochodzi od siły poprzecznej, która ma zwrot zgodny ze zwrotem osi X. Drugie wyrażenie pochodzi od siły normalnej, która ma zwrot przeciwny do zwrotu osi X. Po rozwiązaniu równania równowagi widzimy, że suma rzutów wszystkich sił na oś X jest równa 0, czyli równanie to jest spełnione. Teraz zapiszmy sobie drugie równanie, sumę rzutów wszystkich sił na oś Y. I pierwsze wyrażenie jest od siły normalnej, która ma zwrot zgodny ze zwrotem osi Y. Drugie wyrażenie jest od siły poprzecznej, która ma zwrot przeciwny do zwrotu osi Y. I jak widzimy, suma rzutów wszystkich sił na oś Y równa się 0, czyli równanie równowagi jest spełnione. Sprawdźmy teraz równowagę momentów w węźle B. Czyli mamy wykres momentu zginającego, mamy węzeł B, w węźle B nie działa żaden moment obrotowy. I teraz widzimy, że w punkcie B w przedziale AB mamy moment zginający, który rozciąga lewą stronę pręta i ma wartość 61,29 kN. I to jest moment zginający o takim zwrocie. Teraz w pręcie poziomym w przedziale BC, w punkcie B tego przedziału, moment zginający rozciąga górną część pręta i ma wartość 61,29, czyli to jest moment zginający o takim zwrocie. Zapiszmy sobie równanie teraz sumy momentów względem punktu B. I pierwsze wyrażenie to jest moment w przedziale BC, ponieważ on kręci zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Drugie wyrażenie to jest moment działający w przedziale AB, ponieważ on kręci przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. I jak widzimy, równanie równowagi jest spełnione, ponieważ suma momentów w punkcie B jest równa 0. Czyli możemy stwierdzić, że węzeł B jest w równowadze. Przejdźmy do węzła C.
Mamy wykres siły normalnej, siły poprzecznej i węzeł C. W węźle C nie działa żadna siła czynna, ani nie działa moment obrotowy. Mamy układ współrzędnych XY i w przedziale BC działa siła normalna o wartości minus 22,70 kN, czyli jest to siła normalna ściskająca. W przedziale CE mamy siłę normalną o wartości minus 22,70, czyli jest to także siła ściskająca. I w przedziale CD mamy siłę normalną o wartości minus 55,94 kN, czyli to jest także siła normalna ściskająca. I przejdźmy teraz do sił poprzecznych. W węźle C będziemy mieli tylko jedną siłę poprzeczną. Będzie to siła poprzeczna w punkcie C w przedziale BC. I ta siła poprzeczna ma wartość minus 55,94 kN. Minus oznacza, że musi ona kręcić węzłem przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. I to jest taka siła poprzeczna. Zapiszmy sobie teraz równanie sumy rzutów wszystkich sił na oś X. I pierwsze wyrażenie pochodzi od siły normalnej w przedziale BC, ponieważ ma ona zwrot zgodny ze zwrotem osi X. Drugie wyrażenie pochodzi od siły normalnej w przedziale CE, ponieważ ma ona zwrot przeciwny do zwrotu osi X. I jak widzimy, suma rzutów wszystkich sił na oś X równa się 0. Zapiszmy sobie teraz drugie równanie równowagi, czyli sumę rzutów wszystkich sił na oś Y. I pierwsze wyrażenie pochodzi od siły normalnej, ponieważ ma ona zwrot zgodny ze zwrotem osi Y. Drugie wyrażenie pochodzi od siły poprzecznej, ponieważ ma ona zwrot przeciwny do zwrotu osi Y. I jak widzimy, suma rzutów wszystkich sił działających w węźle na oś Y równa się 0. Czyli to równanie jest spełnione. I sprawdźmy jeszcze tylko równowagę momentów w węźle C. Mamy wykres momentu zginającego, mamy węzeł C i w węźle C nie działa żadna siła czynna ani moment obrotowy. I w punkcie C w przedziale BC moment zginający rozciąga górną część pręta i ma wartość 11,30 kN, czyli to jest moment zginający o takim zwrocie. Teraz w punkcie C w przedziale CE moment zginający rozciąga także górną część pręta i jego wartość równa się 11,30 kN.
Czyli to jest moment zginający o takim zwrocie. I w przedziale CD mamy zerową funkcję momentu zginającego. Wobec tego to są wszystkie momenty, jakie działają w węźle C. Zapiszmy sobie teraz równanie równowagi sumy momentów względem punktu C. I pierwsze wyrażenie dotyczy momentu zginającego działającego w przedziale CE, ponieważ ten moment kręci zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Drugie wyrażenie dotyczy momentu zginającego w przedziale BC, ponieważ ten moment kręci przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. I jak widzimy, suma momentów działających w węźle C jest równa 0, czyli równanie równowagi jest spełnione. Ponieważ wszystkie równania sprawdzające zostały spełnione, możemy stwierdzić, że węzły B i C znajdują się w równowadze, a wykresy sił przekrojowych narysowaliśmy poprawnie. Dziękujemy za uwagę.